Dobra, proszę Państwa, tu ludziska chcieli, żeby przeszczepić. Mieli tylko jedną podkładkę. Jak masz tylko jedną podkładkę, to trzeba zapewnić metody, które dają stuprocentową czy blisko stuprocentową pewność przyjęcia. Tutaj daliśmy kabel grzejny, termostat i mamy na trzy zaszczepione patyki. Wszystkie trzy wybijają, mamy sukces operacji. Teraz reszta leży w rękach właścicieli, żeby z tych pędów wyprowadzić nową koronę drzewa. Tutaj szczepiłem z termostatem. Osadzone były trzy zrazy. Jeden odrzucił, nie, przyjął, nie, nie, nie rozpoczął wzrostu, zamarł. Dwa zrazy się przyjęły. Mamy tutaj piękne narośla, bardzo dobre połączenie tkanek. I wydały około metrowej długości przyrosty w pierwszym roku po zaszczepieniu. W przyszłym roku spodziewam się tutaj mieć pierwsze orzeszki już. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. Na razie wygląda to bardzo pięknie. Pierwszy rok po zaszczepieniu i mamy metr szerokości korony. Przed nami rząd z kilkoma przeszczepionymi orzechami. Rosły tutaj orzechy włoskie. Siewki nie przeszły pozytywnie przez próbę nasion. Pierwsze orzechy, które pokazały, były niewarte jakiejkolwiek uwagi. W tym roku zaszczepiłem tutaj na kożuchówkę bez grzania, bez kabli, bez udziwnień. Zwykła kożuchówka, ogrzewane tylko ciepłem zewnętrznym. Zgodnie z metodologią udostępnioną w filmiku Przeszczep swojego kamieniaka. I tutaj akurat dwa zrazy osadziłem i mam dwa piękne wzrosty z pięknymi tkankami regeneracyjnymi. Pierwszy rok po posadzeniu tutaj jest około metr przyrostu, dwa pędy po metr przyrostu praktycznie. Druga sadzonka przeszczepiana. Tutaj było osadzone trzy zrazy, trzy się przyjęły. Więcej szczęścia niż rozumu. I mamy pięknie wybijające. Najdłuższy przyrost ma ponad metr w długości. Idziemy dalej. Kolejna sadzonka. Tutaj również osadzone było trzy zrazy. Z trzech zrazów osadzonych trzy się przyjęły, jeden się wyłamał pod wpływem wiatru. Nie przywiązałem tego jak należy, ale tutaj na jednym ze zrazów mamy dwa wybijające pędy do góry. Jest zrośnięty bardzo ładnie w dolnej stronie. W górnej części odstaje to troszkę od pnia, ale na wiosnę poskracam te przyrosty ze trzecim, może czwartym pączkiem, żeby to nie wyłamało się i w przyszłym roku tutaj już uzyskam silny, stabilny przyrost.
Generalnie zasada jest taka, że y, rośliny przeszczepiane na pniu przez kożuchówkę uzyskują dużo większe przyrosty niż przy sadzeniu roślin szczepionych, tak zwanych transplantów. Tutaj mamy jedną z nowych odmian na kolekcji. Roślina posadzona na pień z produkcji. Yy, Ta sadzonka była z produkcji z gołym systemem korzeniowym na bardzo silnych korzeniach. Trzeba było drzeć ponad półmetrowej szerokości jamę, żeby tą roślinę posadzić. Ale mamy też już ponad półmetrowe przyrosty. Jak na pierwszy rok po posadzeniu jest to wynik znakomity. W przyszłym roku będą może już pierwsze kwiatki na orzeszki. Zobaczymy. Tutaj też jest zaszczepiona jedna z północnoeuropejskich odmian orzecha sercowatego. Jak się okazuje, odmiana o bardzo ciemnym listowiu, bardzo mi się podoba. I to jest również przyrost w drugim roku po zaszczepieniu. Mamy dwa, w tym roku około dwumetrowe przyrosty, metr do, pół, do dwóch metrów przyrosty. Pierwsze orzechy są teraz w drugim roku po zaszczepieniu. O, tutaj sobie już wiszą pierwsze pojedyncze orzeszki. Jeszcze nie mają tego rozmiaru, co powinna mieć odmiana docelowa, ale już są. No, bardzo szybko to idzie, jak się nam uda zaszczepić. Trzeba się pobawić przy szczepieniu, ale potem jak już wyjdzie, to wygląda to bardzo, bardzo ładnie. Dobra, proszę Państwa, tu mamy szczepionego orzecha sercowatego na podkładce z orzecha sercowatego. Drugi rok od zaszczepienia i mamy pięć sześć centymetrów grubości pnia. I, te, i taka, takie ogromne drzewo, które rozrosło się na wszystkie strony, to jest drugi rok dopiero od zaszczepienia. Orzech sercowaty moim zdaniem ma duży, duży sens, żeby sadzić go z siewki. Co lepsze, siewki zostawiać do rozwoju własnego, a co gorsze, przeszczepiać potem. Tutaj też jest szczepiony orzech sercowaty na... Była kiepskie, okrągłe, miało orzechy, to co jest teraz podkładką, więc naszczepiłem. I tu mamy już naszczepioną formę selekcyjną orzecha sercowatego. Mamy drugi rok od zaszczepienia, też kawał krzaka, pierwsze orzechy. Idziemy dalej. Również drugi rok od zaszczepienia. Dwie podkładki przyjęte. Proszę zobaczyć, jakie potężne tutaj mamy już narośla. Po cztery pięć centymetrów. Przyrosty jednoroczne po dwa, dwa i pół metra.
To jest coś. To jest coś. A tu dla porównania jest w pierwszym roku po posadzeniu odmiana hybrydowa, mieszańcowa, mieszaniec międzygatunkowy. To mamy raptem po piętnaście dwadzieścia centymetrów przyrostu i tu zajdzie ze trzy cztery lata, zanim to łaskawie zacznie dobrze rosnąć.